Hejka, witajcie na kanale Rodzinka M Vlog. Dzisiaj taki niespodziewany haul zakupowy ze sklepu Biedronka i z hurtowni wędlin i mięsa. Także z tych dwóch właśnie sklepów będzie właśnie taki, no powiedzmy, nieduży haul zakupowy. Pierwszą rzeczą to jest oczywiście cukier, bo był po złoty 59 przy zakupie 5 sztuk. Wzięłam od razu 10, bo u mnie, no to wiecie, idzie do tych przetworów, więc cukier musi być i zakupiłam. Julcia może zabrać już ten cukier. Kolejną rzeczą, która była w promocji w Biedronce, to są jajka. Jak się wzięło dwa, to było jedno gratis, czyli wzięłam 3 i one były wtedy po 4,99 i za te 3 opakowania zapłaciłam 10 zł, powiedzmy, bez tych groszy już. Także to to. Dalej. Ostatnio Wam mówiłam, że miałam problem z kanalizacją i nadal go mam. Także nie wiem, o co chodzi, zaraz przyjdzie nam wymieniać całą kanalizację, więc dokupiłam jeszcze krety. Te krety były po 10 zł. Bardziej się chyba opłacają niż u nas ten w groszku, bo w groszku ostatnio chyba 6,60 dał za 400 gramów, a tutaj jest 800. W Rossmannie też patrzyłam w gazetce, to w Rossmannie 400 gram kosztuje 6,99, no więc ten chyba się bardziej opłaca. A tak w ogóle to w Biedrze był w promocji ten ich środek do udrażniania rur, ale że ja chciałam granulki, a granulek była tylko jedno opakowanie, a trzeba było wziąć dwa, więc no nie zakupiłam. A on był wtedy, jak się wzięło, by było tam ten ich, ten nie wiem jak to jest firma ta biedronkowa, zapomniałam, to 4,99 za butelkę. A ja tego żelu nie lubię, bo ten żel to po mojemu do niczego się nie sprawdza. Także dwa razy kret. I było ten Lenor nowy, Fresh Air Effect. Wzięłam taki, nie wiem, ze słonecznika. Powiem Wam, że bardzo ładny zapach, tylko oczywiście znowu się Mońka nabrała w butelkę, bo cena była 9,99 na półce, a na Paragonie było 13,99, więc nie wiem, o co chodzi, ale tu niby jest ten skoncentrowany bardziej i niby ta mała butelka odpowiada tej dużej butelce. Na próbę wzięłam, czy faktycznie będzie lepszy. Także to zakupiłam to. Hurtownię to na końcu. Teraz idziemy dalej. W promocji były takie princesy, znalazłam. Te princesy kosztują normalnie 4,99, dzisiaj były po 3,99. Zakupiłam dwa razy. I tutaj jest 16 takich małych batoników princesa, więc myślę, że na taki mały grzech do kawy będzie jak znalazł. Zakrętki. Także w Biedronce są też różnego rodzaju zakrętki.
I zakupiłam właśnie jedne takie kolorowe. Tak się patrzę, bo miałam jeszcze w garści, wiecie, te malutkie. I tak się zastanawiałam teraz przez moment, czy przypadkiem tych malutkich nie wzięłam, a tych malutkich mi nie potrzeba, bo i żadnych dżemów nie będę robiła nic, tylko właśnie te duże mi są potrzebne, bo tych dużych to mi zawsze brakuje. Więc zakupiłam jedne takie kolorowe, a drugie takie, wiecie, zwykłe złote. Tu jest po 10 sztuk spakowanych. One są na 6 tych takich, nie wiem jak je nazwać, rowków takich. I one były po 2,99, także są dwa razy. Wzięłam też kawałek boczku wędzonego, bo nie miałam w planie iść do tej hurtowni, ale później stwierdziłam właśnie, że jednak zajadę do tej hurtowni, bo i wędliny też nie było żadnej w domu, więc zajechałam i można było w Biedrze nie brać tego boczku, ale no już wiecie, taki nieduży kawałeczek wzięłam, to jest niecałe 300 gram i za niego zapłaciłam 5,99, 5,91, a on jest potrzebny mi do tego sosu z bobem, bo tam właśnie idzie bekon, bób i tam dalej to muszę zobaczyć, prawda? Także to. Dalej mamy humusy, też są na promocji, jak się wzięło dwa razy, to są po 2,99. Ja humusy bardzo lubię, a najbardziej lubię ten humus paprykowy, on jest najlepszy, więc sobie zakupiłam razy dwa. W promocji też w Biedrze jest szynka. Dużo jej nie kupowałam, dużo tej szynki. Wzięłam sobie dwa kawałki po kilogramie. Będzie na jedno mielone i na drugie mielone. Także takie mięso wzięłam. Co dalej wzięłam? Dalej wzięłam cukier waniliowy, proszek do pieczenia.
Wanilinowy.
Oj, wanilinowy ocet, wiadomo, do przetworów. Ja najlepiej wolę ten w szklanej butelce. Oczywiście jogurty naturalne, one są chyba po złoty 19, jeżeli się nie mylę, więc one są do tych Julci placków. Dalej zakupiłam camembert z ziołami. On 3,29 chyba kosztuje. Kukurydza, żeby sobie stała. Standardowo dwa razy Bondi. Nie było żadnej to Bondi w promocji, nie było żadnej. Dalej. Wzięłam na spróbowanie skyry. Jogurt typu islandzkiego. Także wzięłam. Zobaczycie, to faktycznie jest taki skyr islandzki. W sumie to bardziej to mój brat by się wypowiedział, czy to są te jego skyry, co on tam mieszka, czy nie. Bo mój właśnie brat cioteczny mieszka na Islandii. I one były po złoty 19. Oczywiście jak się wzięło dwa opakowania, więc wzięłam razy 4.
Wzięłam cantuccini. Cantuccini to są moje takie ulubione ciastka do kawy. Bardzo dobre. Ciasteczko, kawusia i deserek super. Oczywiście kurkuma razy 4 do tej sałatki z cukinią i z kurkumą. Ona chyba złoty 69 kosztuje. Oczywiście twaróg, biały ser inaczej. I Gouda w promocji 14,99. A nie wiem, czy widzicie, tu widzicie. Gouda 14,99 za kilogram. Także jak tego, to najwyżej go zamrożę. A teraz widzę, że znowu tosty wróciły w modę u nas w domu, więc nie może zabraknąć. Poczekajcie, druga siatka. No i jak wiecie, no znowu o tej awarii, prawda? Więc ten mop, który miałam, jeszcze mam gdzieś jeszcze jedne takie, ten wkład do mopa, ale nie mogę go znaleźć, więc musiałam sobie zakupić nowy, bo tamten coś już do niczego nie nadaje. Wiadomo, o co chodzi, prawda? I ten mop, teraz chyba są te właśnie, jest ta Vileda na promce, jakoś Biedronce. I ten wkład do mopa kosztuje 24,99, więc to było takie moje must have, po które musiałam koniecznie pojechać, bo tego nie ma u nas nigdzie tutaj w okolicach. Chleb jeden, tostowy i jedziemy dalej. Borówka amerykańska jest na promocji 6,99 za pół kilograma, także zakupiłam. U mnie na tych krzaczkach to tam dosłownie garść była, więc trzeba się posiłkować trochę takimi sklepowymi. Dalej na promocji jest winogrono jasne po 6,99 za kilogram. Dlatego sobie kupiłam też ten ser, wiecie, camembert, bo ja właśnie lubię winogrono z serem camembert zjeść. Proszę bardzo. Na promce z owoców jeszcze są śliwki. Takie to są te śliwki, zaraz Wam pokażę. Trochę tak nieładnie w tych woreczkach Wam pokazywać, ale to będzie z godzina rozwiązywania tych woreczków. Te śliwki takie ręklody to są chyba, one są po 3,40 czy 3,50 jakoś tak. Wiem, że niecałe 4 zł są na promocji. Dalej na promocji są również pomidory. Zwykłe pomidory, takie, te czerwone, najzwyklejsze po 2,99, więc zakupiłam je do leczo. I są również na promocji malinowe po 5 zł i zakupiłam do jedzenia malinowe.
Także to to. I na promocji jest również arbuz. Ostatnio ten arbuz to kupiłam. O, ten w kulkę z ksałą, to powiem Wam, że taki nie bardzo słodki jest, więc teraz nie ryzykowałam, wybrałam sobie taki ładny czerwoniutki i jest teraz aktualnie po 99 groszy w Biedronce. Ale to myślę, że większość jednak już arbuzów teraz jest w takich promkach. No i jeszcze nadziałam się na taką promocję, że weź dwa produkty i dwa produkty będą o 50% taniej. Więc były tak akcesoria samochodowe dla pupila, jakieś zabawki, ale u nas zabawek to powiem Wam, że tutaj nie potrzeba, jakieś takie ciastoliny, nie ciastoliny, takie coś było. I chyba tyle. Tak dokładnie to nie pamiętam, co tam piszę, więc musicie sobie wejść na gazetkę i zobaczyć. Ale ta promocja chyba od czwartku do soboty trwa, a kiedy ten filmik wyjdzie, to nie wiem, bo na dzisiaj filmik jest już gotowy. Więc myślę, że ten haul zakupowy będzie dopiero w sobotę. Bo mam kupę roboty, więc teraz to raczej go nie zmontuję. Ale to już dobra, na marginesie, dobra. Więc ja kupiłam rzeczy dla pupila. Smycz automatyczną. Ta smycz kosztowała, oryginalna cena była 19,99. Ja miałam 10% rabatu i zapłaciłam za to 9,99. Także myślę, że dla Meluśki będzie ok. I drugą rzeczą, którą kupiłam Meluśce, to jest, wyjmę z tych telefonów, to jest taka podkładka pod miskę, bo tamta podkładka, co miałam za złotóweczkę, to ona była taka trochę, o, jak to nazwać, papierowa od spodu, więc ona się rozpadła całkiem już. Także za złotóweczkę to nie polecam tej podkładeczki. I tutaj właśnie zakupiłam taką matę. Ta mata, oryginalna cena kosztowała podkładka pod miski 9,99. Ja miałam 5 zł rabatu i zapłaciłam za to 4,99. I teraz właśnie tak patrzę, że ona jest, no wiadomo, kroić nie można. To oznaczenie takie, to nie wiem, czy to jest pralka, czy coś, także ma to takie oznaczenia, możecie sobie zobaczyć. O tak widzicie. I na pewno można to myć w zmywarce, także widzicie, tak można. I nawet można zamrażać od 230 stopni do minus 40. I to jest taka chmurka. Mam nadzieję, że mojej pani będzie dobrze przy niej jeść. No oczywiście to jest taki żarcik, nie? I jeszcze z rzeczy teraz samochodowych wzięłam. Wzięłam taką tą poduszkę pod kark. I powiem Wam, że bardzo, bardzo fajna jest ta poduszka pod kark. Także jest takiej wielkości. W środku jest naprawdę taka bardzo przyjemna. Jak widzicie, to się odkształtowuje, bo można ją właśnie tak i ona się później podnosi, także się odkształtowuje. Chyba dobrze to powiedziałam. I ta podkładka była, tak już Wam mówię, podkładka pod szyję kosztowała 49,99.
Później i ja miałam na tą podkładkę tak, 49,99. Miałam 32 zł 91 groszy rabatu i za tą podkładkę zapłaciłam 16,99. Niestety była tylko jedna sztuka, bo jakby była jeszcze jedna, to wzięłabym jeszcze jedną. Tu jest właśnie zatrzask i myślę, że jest bardzo fajna i będzie dla męża jak znalazł. Dobra, także ok. Myślę, że będzie zadowolony z takiej podkładki za 17 zł z 50, no to wiecie, szkoda było nie wziąć. No i wiecie, żeby mieć tą promkę, żeby były te dwie rzeczy, to jeszcze dobrałam taką ręczniczek z mikrofibry na zewnątrz. To jest taki do mycia samochodu, karoserii, także coś takiego. I za ten ręczniczek zapłaciłam, gdzie jest ten ręczniczek? Mikrofibra bezszwowa, tak piszę, kosztowała 12,99, ja miałam 6,50 rabatu i zapłaciłam za to 6 zł 49 groszy. I to są całe moje zakupy z Biedronki. Teraz przechodzimy do hurtowni mięsnej. Ja już powiem Wam szczerze, że bardzo dawno nie byłam w tej hurtowni mięsnej. Dlaczego ja tam nie jeżdżę, nie mam pojęcia, bo w sumie to jest bardzo dobrze zaopatrzona i nie można narzekać, bo bardzo dużo ludzi robi tam właśnie zakupy. A dzisiaj tak stwierdziłam, nawet już opowiem Wam, że ominęłam, ale stwierdziłam, że nie mam wędliny, nie mam żadnej kiełbasy. W Biedrze nic nie chciałam kupować takiego, bo no wiecie, to on ostatnio mi nagadał o tym krainie wędlin i o czymś tam innym. Tutaj w ogóle też, ale to pewnie w tym też jest. Ostatnio wczoraj chyba weszłam na stronę jakąś internetową, że z krajów skandynawskich już jest to wycofane, w Polsce nadal jest, także się oczytałam to o tych różnych związkach chemicznych, to nie wiem, chociaż i tutaj w tej wędlinie też jest te związki chemiczne na pewno, także wiecie, to jest takie, no ale z Biedry nie kupowałam. I zakupiłam w tej Boże, w hurtowni wędlin zakupiłam takie paróweczki z szynki. Dobra, nic nie będę mówiła już. Ale piszę, że bez dodatku polifosforanów, bez dodatku glutaminanu sodu. Niech będzie. I te kosztowały 5,99. Wzięłam takie na spróbunek i tutaj jest ile tych paróweczek? 250 gramów. Mamy 2, 4, 6, 8, 9 paróweczek. Zakupiłam również taką kiełbasę cygańską. Tu jest 880 gramów. Tak przez tą folię widać, że wygląda na całkiem ok. Myślę, że będzie dobrze smakować. Gdzieś miałam ten paragon, ale już nawet nie wiem, gdzie mam ten paragon. Także to zakupiłam, bo to zawsze w groszku kupuję. Jak jestem, to jest taka Sztuka mięsa z masarskiego straganu. I to jest bardzo dobra. Ona w groszku kosztuje 27 zł. Myślę, że w tej hurtowni też tak coś kosztuje. I tutaj mam 902 gramy. Zakupiłam również taką kiełbasę czosnkową, tak dla spróbowania, to jest tylko pół kilograma. I zakupiłam kawałek nieduży, nawet nie ma pół kilograma, polędwicy sopockiej. I takie to są moje całe zakupy z dnia dzisiejszego. Tak, wszystko Wam pokazałam, wszystko. Dobra, oczywiście jeżeli Wam się podobał taki holik zakupowy ze sklepu Biedronka i hurtownia Wędlin, oczywiście prosimy o tego kciuka w górę. A jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, to o subskrypcję i wciśnięcie dzwoneczka, będzie nam na pewno bardzo miło, a Was oczywiście żaden filmik wtedy już nie ominie. A dzisiaj już żegnamy się z Wami, w sumie to ja się żegnam, no i Julka tutaj stoi też obok praktycznie. Żegnamy się z Wami, życzymy Wam miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia następnym razem. Pa!
Pa.